Doesn't take much to make me happy and make me.
Tak, ale zanim odpowiem na pytanie, to jeszcze może skomentuję ten wynik tej sondy.
Mhm. Oczywiście, super.
E, siedemdziesiąt pięć procent rodziców obecnych w sieci pokazuje swoje dzieci, tak? Więc mhm. jakby tutaj trzeba spojrzeć na to, że być może niedoświadczone osoby, w sensie nie mają, nie posiadające dzieci, również się na ten temat wypowiadają, jednak życie zmienia się po tym urodzeniu, tak? E, oczywiście my cały czas jesteśmy e, na bieżąco z tym, co się dzieje w internecie, jednakże uważamy, że m, taka zamykanie oczu na ten świat internetowy spowodowałby również niewykształcenie się i w społeczeństwie, i również w kwestii prawnej wystarczającej ochrony do tego, żeby wziąć się za realnych sprawców, którzy stoją po drugiej stronie, a nie żeby wylewać dziecko z kąpielą i, prawda, po prostu temat zamykać, wykluczając dzieci z tej przestrzeni cyfrowej.
It's begin. M.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Five.
Co tam słychać?
Hello, mommy.
Hello, Aria. Co tam słychać?
This.
Hmm? Co to jest?
Hmm?
Syropek?
Hmm?
<laughs> Ale to jest od szóstego roku życia, wiesz?
Hmm?
Mogę ci dać spróbować herbatki. Chcesz spróbować herbatki? Czekaj, podmucham ci. Hmm? Spróbuj. Mm, dobra herbatka.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.